Włączono maskowanie.
If there was a single day I could live.
Siema, z tej strony Lucky, a to jest wideorecenzja Crysis trzy. W dwa tysiące siódmym roku niemieckie studio Crytek stworzyło grę Crysis, która swoją grafiką powaliła świat na kolana. Z każdą kolejną odsłoną twórcy obiecywali coraz więcej i lepiej. Tym razem również nie zawiedli. Wcielamy się tutaj w Lawrence'a Burnsa, zwanego również Prorokiem. Żołnierza wyposażonego w nanokombinezon, który zwiększa jego siłę, szybkość, pozwala stać się chwilowo niewidzialnym oraz zwiększa naszą odporność, czyli taki niewidzialny mini Superman. Proroka mogliśmy już poznać w części pierwszej oraz pojawił się na chwilę w dwójce. I uwaga dla tych, którzy nie grali w poprzedniej części, bo teraz posypią się spoilery. W dwójce prorok oddał swój kombinezon i prawie poświęcił swoje życie z grubsza po to, aby powstrzymać najazd obcej rasy zwanej Cepidami i przed korporacją Cell. Akcja trójki toczy się ponad dwadzieścia lat po wydarzeniach znanych nam z poprzedniej części. Plan ocalenia świata przed Cepidami nie do końca się powiódł, a sam prorok został uwięziony przez korporację Cell. Na całe szczęście z opresji ratuje nas stary kumpel Michael Sykes, alias Psychol, którego mogliśmy już poznać w Crysis Warhead. Psychol, podobnie jak my, był w posiadaniu nanokombinezonu, ale niestety korporacja Cell odebrała mu go w dosyć drastyczny sposób, co oczywiście nie spodobało się Psycholowi, a on sam dołączył do ruchu oporu i stara się zwalczyć korporację, która przejęła już świat, a nad Nowym Jorkiem zbudowała sobie wielką kopułę ochronną i zrobiła sobie z niego kwaterę główną. Czyli nasz główny cel wydaje się prosty, zniszczyć po prostu Cell. Wszystko komplikują nasi starzy znajomi Sepidzi. Okazuje się, że nie do końca zostali zgładzeni i w dodatku wszyscy posiadają wspólną świadomość i są kontrolowani przez Sepida Alpha. Jak widać, duży nacisk położono na fabułę gry. Bohaterowie zmagają się z wieloma osobistymi problemami, Psychol żyje tylko po to, aby zniszczyć korporację Cell, napędzany jest żądzą zemsty, poza tym wciąż nie może się pogodzić z utratą swojego kombinezonu. Prorok natomiast zmaga się z problemem człowieczeństwa. Nie wie, czy jest jeszcze człowiekiem, czy został już opanowany przez swój kombinezon i Cepidów. Fabułę łatwo się przyswaja, jest o wiele głębsza niż w poprzednich częściach, nie stroni od nagłych zwrotów akcji, jest tylko mały problem. Twórcy chcieli nam pokazać bardzo dużo w bardzo krótkim czasie, więc jest to wszystko przedstawione trochę pobieżnie i pomimo całkiem przystępnego zakończenia czułem mały niedosyt. W trzeciej części Crysisa znowu będziemy przemierzać ulice Nowego Jorku, ale tym razem nie jest to zwykłe szare miasto, a prawdziwa dżungla. Po przejęciu miasta przez Cell i zbudowaniu kopuły, miasto opustoszało i troszkę nam zarosło. W kilku momentach jesteśmy atakowani przez nowy gatunek sepidów, ale niestety przez wysoką trawę nie jesteśmy w stanie ocenić, z której strony nadciąga przeciwnik. I przypomina to trochę ataki velociraptorów z Parku Jurajskiego. Same poziomy są skonstruowane dosyć ciekawie. Dostaliśmy do dyspozycji niemały teren manewrów, co prawda nie tak duży jak w części pierwszej, ale na całe szczęście nie jesteśmy już tak ograniczeni w przechodzeniu misji, tak jak miało to miejsce w poprzednich częściach. Czyli nie musimy już przechodzić z punktu A do punktu B po sztywno nakreślonej przez twórców ścieżce. Poza tym, jak to w serii Crysis bywa, dalej możemy przechodzić grę po cichutku albo w stylu Rambo, a wszystko to umożliwia nam nasz nanokombinezon.
Niestety nie wprowadzono w nim żadnych zmian, więc do dyspozycji mamy tylko zwiększoną siłę, szybkość, zwiększony pancerz oraz tymczasową niewidzialność. Oczywiście dalej możemy wszystko rozwijać dzięki zdobywanym punktom umiejętności, ale nie robi to już takiego wrażenia. I gra nie zmusza nas do rozwijania swojej postaci. Oprócz pancerza i niewidzialności, resztę można po prostu sobie darować. Jeśli chodzi o broń, to jedyną zmianą, a raczej dodatkiem, jest łuk, który otrzymujemy na samym początku gry. Jest to naprawdę świetna zabawka. W przeciwieństwie do innych broni, łuk nie pobiera dużo naszej energii, kiedy jesteśmy niewidoczni i używamy go. Więc śmiało możemy likwidować naszych przeciwników po cichutku i w dodatku jedną strzałą potrafimy zlikwidować kilku przeciwników jednocześnie. Jedynym ograniczeniem jest pojemność kołczanu i całe szczęście, bo inaczej gra stałaby się zbyt łatwa. Poza tym możemy zmieniać w nim groty oraz siłę naciągu. Jeśli chodzi o groty, to oprócz zwykłych mamy do dyspozycji wybuchające. To chyba nigdy mi się nie znudzi. Oraz rażące prądem. Te ostatnie okazują się szczególnie przydatne, kiedy kilku przeciwników stoi w wodzie. Natomiast siła naciągu wpływa jedynie na zasięg oraz możliwość powalenia kilku przeciwników jednocześnie, a tego to nawet Rambo nie potrafił. Dodano tu również możliwość hakowania, która została przedstawiona w postaci minigierki. Na przykład, po odpowiednim zhakowaniu wrogie działko atakuje naszego przeciwnika, a nie nas. Jeśli chodzi o przeciwników, to nie ma źle. Co prawda zwykli cepidzi od czasu do czasu starają się udawać hardcora i wyskakują nam przed lufę, ale kilka innych gatunków obcej rasy potrafi zaatakować nas znienacka w gąszczu trawy. Pracownicy korporacji Cell też nie należą do najgłupszych. Często korzystają z osłon. Jedynie co mnie troszkę drażniło, to małe zróżnicowanie przeciwników oraz ich sokoli wzrok. Gdy tylko wyłączymy tryb niewidzialności, przeciwnik może nas dostrzec z kilometra. Walki z bossami nie należą do najtrudniejszych. Jak to ostatnio w grach bywa, wystarczy znaleźć ich słaby punkt. Przejdźmy do rzeczy najważniejszej w tym tytule, czyli grafiki. Gra została stworzona na silniku graficznym CryEngine trzy i co tu dużo mówić, grafika powala, kropka. Już na samym początku, gdy odpalamy grę, zostajemy przytłoczeni ilością detali, szczegółów i jakością tekstur. W naszej betonowej dżungli nasze oczy dostają nagłego orgazmu, nie sposób nacieszyć się wszystkim. Od pojedynczego źdźbła trawy poruszonego przez delikatną bryzę lub ostry wiatr, aż do animacji postaci, a w szczególności ich mimikę. Ostatnio nadrabiałem growe zaległości i pograłem sobie w L A Noire. Mimika w tej grze była przełomowa, a Crysis bije ją na głowę. Jest to najlepiej wyglądająca gra, jaką stworzono dotychczas i nie zapowiada się, aby w tym roku coś ją przebiło. Niestety nie ma nic za darmo. Aby w pełni nacieszyć się Crysisem trzy z maksymalnymi ustawieniami, trzeba mieć potężny sprzęt. Osobiście posiadam procesor i pięć trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt K, osiem giga pamięci RAM i GeForce'a sześćset siedemdziesiąt. Niestety musiałem go troszkę podkręcić i wszystko byłoby ok, ale gdy uruchomiłem program do przechwytywania obrazu, to niestety zaczęły mi się gubić klatki i musiałem zmniejszyć ilość szczegółów. Niestety to, co teraz widzisz, nie odzwierciedla pełnej potęgi Crysisa, ponieważ musiałem dokonać kilku niezbędnych kompresji, tak jak już wcześniej mówiłem. Żadna dotychczasowa produkcja nie ma ładniejszej grafiki. Do poprzedniej części muzykę skomponował sam Hans Zimmer, czyli gościu odpowiedzialny za muzykę do takich hiciorów jak Piraci z Karaibów, Mroczny Rycerz czy Incepcja. Niestety zabrakło go w Crysisie trzy, ale nie ma źle. Muzyka podnosi poziom adrenaliny i tworzy świetny klimat. Ogólnie nic jej nie brakuje. Jest bardzo dobra. Niestety gra serwuje nam potężnego kopniaka w jaja w postaci polskiego dubbingu. Boże, widzisz i nie grzmisz.
O, a jednak. Grę przetłumaczono z sensem i nie stroni od soczystych bluzgów. Co prawda jest tu kilka baboli, ale prawdziwego krwotoku z uszu dostajemy dopiero, kiedy usłyszymy, w jaki sposób są one zagrane, a w szczególności psychol. W oryginalnej wersji miał on świetny brytyjski akcent. Aktor, który podkładał pod niego głos w polskiej wersji, chyba nie do końca wiedział, co robi i niestety nie wczuł się zbytnio w tą postać. W dodatku nie możemy zmienić wersji na angielskojęzyczną. Na pierwszy rzut oka Crysis jest genialny. Gdyby Mickiewicz tworzył grafikę do gier, prawdopodobnie tak by wyglądała. Niestety grafika to nie wszystko, choć powala. Fabuła jest ciekawa, poruszono tutaj wiele poważnych tematów, ale nie posiada odpowiedniej głębi. Niestety grę możemy przejść w jakieś sześć godzin. Gdyby ją wydłużono, historia zostałaby lepiej przedstawiona. Muzyka jest bardzo dobra, ale polski dubbing woła o pomsty do nieba. Przeciwnicy, chociaż nie są zbyt zróżnicowani, to potrafią od czasu do czasu ruszyć głową i skryć tyłek za osłonę. Łuk to genialna broń i co najważniejsze, można nim nieźle porozrabiać i pozostać przy tym niezauważonym. Multiplayer oczywiście jest, chociaż nie wyróżnia się w żaden sposób. Nie powalił mnie na kolana, a Battlefieldowi trzy nie dorasta do pięt. Moja ocena to siedem, z ogromnym plusem. Crysis trzy miał zadatki, aby być grą idealną, ale jest to tylko dobry shooter ze słabą polską lokalizacją. Z mojej strony to tyle. To byłem ja, czyli Lucky. Mam nadzieję, że recenzja się spodobała i do zobaczenia przy następnej. Siema!
Uważam, że poszło nam całkiem kurwa idealnie.